Proszę Państwa, za chwilę na tej pięknej sali tutaj w Olsztynie będzie miała miejsce premiera. A jaka? To za chwilę Wam wyjaśni Robert Zienkiewicz, którego zapraszam tutaj na scenę.
Dobry wieczór. Boże, jaki miły wieczór. W sklepach nowa płyta Pink Floydów, w Trójce Pink Floydzi po raz trzeci na pierwszym miejscu, w Olsztyńskiej wspaniałej filharmonii muzyka Pink Floydów. Fantastycznie, ale ja nie o tym. Nie będę też śpiewał i grał, uspokajam. Chciałbym wrócić do pewnej kwestii, która już tu dzisiaj padła, yy, znaczy do edukacji. To jest takie klasyczne, klasyczne edukacyjne pytanie, co poeta chciał powiedzieć? W szkołach myśmy tej odpowiedzi uzyskali w sprawie Mickiewicza, Słowackiego i innych poetów. Nie uczyli w sprawie Rogera Watersa. Co chciał powiedzieć Roger Waters? Na to pytanie odpowiedzi udzielali nam inni panowie, nie w szkołach, tego się dowiadywaliśmy, Piotr Kaczkowski, czy trochę później Tomasz Beksiński. Także prawdziwy każdy prawdziwy fan Pink Floydów odpowiedź na to pytanie na pewno, na pewno zna. Znać odpowiedź na to pytanie to jedno, a spróbować opowiedzieć o tym po polsku to coś innego. Od kilku lat próbuję angielskie teksty tłumaczyć na język polski, tak żeby nadawały się do śpiewania. Dziękuję zespołowi, że podjął wyzwanie zaśpiewania jednej piosenki Pink Floydów po polsku. Odbyłem z Agnieszką kilka dyskusji na temat tego, co, co robak robi w mózgu. Myślę, że Państwo domyślają się, że chodzi o piosenkę Hey You. W tej chwili na scenie po polsku Hey You. Dziękuję bardzo.